Proszę pana, polityka firmy zabrania noszenia nieautoryzowanych insygniów. To coś musi zniknąć, już. Sprzedawca, młody człowiek ledwo po okresie dojrzewania, powiedział z drwiącym uśmieszkiem. Jego palce faktycznie wyciągnęły się i pociągnęły za pojedynczą, zczerniałą metalową przypinkę na znoszonej marynarce Johna Maca McTavisha. Mac, lat 78, cofnął się. Jego ręka instynktownie uniosła się, by chronić purpurowe serce, jego jedyny widoczny medal. Surowe przypomnienie dnia, o którym wolałby zapomnieć, ale który czuł się zobowiązany honorować. To nie jest żadne coś, synu, warknął Mac niskim, groźnym głosem. Na to trzeba było zasłużyć. Sprzedawca ośmielony ostrym szarpnięciem zerwał medal z materiału. Zasady to zasady, staruchu. 5 minut później, gdy Mac stał drżąc na zewnątrz, padł na niego cień. Wysoka postać w pełnym mundurze galowym armii, z gwiazdkami lśniącymi na ramionach, wypełniła drzwi. Właśnie napadłeś na mojego ojca, stwierdził oficer lodowatym głosem. Jeśli wierzysz, że niektóre symbole są święte, a honor rodziny jest absolutny, wpisz poniżej, nigdy nie zapomnij. John Mac McTavish był człowiekiem wykutym z granitu i hartu ducha. Jego życie było służbą. Dwie tury w Wietnamie jako żołnierz piechoty morskiej, życie prowadzone według kodeksu honorowego, który wydawał się coraz bardziej obcy we współczesnym świecie. Teraz, w wieku 78 lat, jego ramiona były nieco bardziej przygarbione, chód spowolniony przez stare rany od odłamków, które bolały przy każdej zmianie pogody. Ale jego oczy wciąż wyrażały niezachwianą determinację człowieka, który spojrzał śmierci w twarz i przeżył, by o tym opowiedzieć, choć rzadko to robił. Mieszkał samotnie w małym rządowym mieszkaniu. Jego dni upływały spokojnie, przerywane wizytami w klinice dla weteranów w AA i samotnymi spacerami. Jego najcenniejszą własnością, rzadko noszoną, ale zawsze blisko, było purpurowe serce, które otrzymał po tym, jak został ranny, ciągnąc swojego sierżanta plutonu w bezpieczne miejsce pod ciężkim ostrzałem. Dla niego nie był to symbol bohaterstwa, ale przetrwania, poświęcenia, więzi wykutych w ogniu walki. Dziś była rocznica tej bitwy. Jak co roku, Mac przypiął prawdziwy medal, nie wstążkę, ale samą charakterystyczną dekorację w kształcie serca do klapy swojej starej, czystej, ale niezaprzeczalnie znoszonej tweedowej marynarki.
Był to prywatny akt pamięci. Potrzebował nowej pary solidnych butów do chodzenia. Jego stare ostatecznie wyzionęły ducha. Udał się do Foot Locker Emporium, dużego sieciowego sklepu obuwniczego w galerii handlowej w centrum miasta, mając nadzieję znaleźć coś niedrogiego i trwałego. Nie szukał kłopotów, tylko przyzwoitej pary butów, by ulżyć bólowi stóp. Foot Locker Emporium było jasne, głośne i obsługiwane przez nastolatków i młodych dorosłych, którzy wydawali się bardziej zainteresowani swoimi telefonami niż klientami. Mac w końcu znalazł sensowną parę butów do chodzenia w swoim rozmiarze i udał się do kasy. Sprzedawcą na służbie był młody człowiek o imieniu Chad, ledwie 20-letni, ze znudzonym wyrazem twarzy, przekrzywioną plakietką z imieniem i aurą głębokiej obojętności. Chad zeskanował buty, podał cenę i czekał, bębniąc palcami o ladę. Jego wzrok przelotnie i lekceważąco omiatał starą marynarkę Maca i pojedynczy, nieco zczerniały medal przypięty do niej. To będzie 69,95 dolarów, powiedział Chad beznamiętnym głosem. Mac skinął głową, sięgając po portfel. Gdy to robił, oczy Chada zatrzymały się na purpurowym sercu z wyrazem rodzącej się, niestosownej władzy. Hej, poczekaj chwilę, dziadku, powiedział Chad. Jego ton zmienił się ze znudzonego na urzędowy. Co to za błyskotka na twojej marynarce? Mac zamilkł, zaskoczony. To purpurowe serce, synu. Chad parsknął. Co takiego? Wygląda jak jakaś tania przypinka. Wiesz, polityka sklepu mówi, że pracownicy nie mogą nosić nieautoryzowanych guzików ani insygniów. Zgaduję, że to dotyczy też klientów próbujących coś zamanifestować. Musimy tu utrzymać pewien wizerunek, wiesz, profesjonalny. Mac był zdumiony. To nie jest żadna manifestacja, młody człowieku. To amerykańskie odznaczenie wojskowe. Zasłużyłem na nie. Tak, tak. Zasłużyłeś na nie w wielkiej wojnie ołowianych żołnierzyków, prawda? Zadrwił Chad, wyraźnie ciesząc się tym, co postrzegał jako pokaz siły. Słuchaj, nie obchodzi mnie, co to jest. Wygląda tandetnie. Polityka firmy polega na utrzymaniu czystego, uporządkowanego wyglądu. To coś narusza ducha naszych standardów ubioru dla środowiska przyjaznego rodzinie. Musi zniknąć. Teraz. Faktycznie wyciągnął rękę przez ladę. Jego palce wykonały gest skubania w kierunku piersi Maca. Mac instynktownie cofnął się, jego ręka uniosła się, by osłonić medal. Nie dotkniesz tego.
Powiedział. Jego głos obniżył się do niskiego, groźnego warknięcia, które kiedyś sprawiało, że zahartowani żołnierze stawali na baczność. Przypadkowy brak szacunku, czysta ignorancja były zdumiewające. Ten medal reprezentuje ludzi, którzy zginęli, synu. Reprezentuje poświęcenie, którego nawet nie jesteś w stanie pojąć. Chad jednak nie był zahartowanym żołnierzem. Był młodym, aroganckim sprzedawcą, który zobaczył starca, którego mógł gnębić. Pomylił opiekuńczy gest Maka i niski warkot ze słabością lub wojowniczością. Och, zadziorny się robisz, staruszku, zadrwił Chad, ośmielony swoją postrzeganą władzą i brakiem bezpośredniego nadzoru. Słuchaj, mówiłem ci, to ma zniknąć, rozprasza. To pewnie i tak jakaś podróbka. Zanim Mac zdążył zareagować, zanim jego umysł zdążył przetworzyć tę zuchwałość, Chad pochylił się dalej przez ladę. Jego ruchy były szybkie i szokująco agresywne. Chwycił purpurowe serce i ostrym, brutalnym szarpnięciem zerwał je z materiału marynarki Maka. Przypinka rozerwała małą dziurę. Medal brzęknął o ladę. Widzisz, problem rozwiązany, powiedział Chad z triumfalnym uśmieszkiem, rzucając medal z powrotem w stronę Maka, jakby to był śmieć. A teraz zapłacisz za te buty, czy będziesz tak stał i wyglądał głupio? Mac wpatrywał się w medal leżący na ladzie, potem w podarty materiał swojej marynarki, a następnie w drwiącą twarz sprzedawcy. Czerwona mgła furii, emocja, której nie czuł z taką intensywnością od dziesięcioleci, wzbierała w nim. Jego dłonie zacisnęły się w pięści. Lata treningu bojowego krzyczały o fizyczną odpowiedź, ale lata ciężko wywalczonej dyscypliny i głębokie zmęczenie wiekiem powstrzymały go. Trząsł się, nie ze strachu, ale z głębokiej palącej duszę wściekłości i głębokiego poczucia pogwałcenia. Inni klienci w pobliżu zatrzymali się, wpatrując się, niektórzy zszokowani, niektórzy z nerwowym rozbawieniem. Nikt nie interweniował. Nie pojawił się żaden kierownik. Mac powoli wyciągnął drżącą rękę i podniósł swoje purpurowe serce. Nie spojrzał więcej na Chada. Odwrócił się bez butów, bez słowa i wyszedł z Foot Locker Emporium. Podarta klapa jego marynarki była płonącym świadectwem zniewagi, której właśnie doznał. Wyszedł na pasaż galerii handlowej, znalazł cichą ławkę i opadł na nią. Jego oddech był ciężki i spazmatyczny. Fizyczny atak na medal odczuł jak atak na jego duszę, na pamięć każdego poległego towarzysza. Siedząc na ławce, próbując uspokoić szalejącą w nim burzę, Mac szukał po omacku telefonu. Jego pierwszym instynktem było zadzwonić na policję, zgłosić napaść, kradzież, nawet tymczasową, jego medalu.
Ale co by zrobili? Oskarżyliby młodego panka o byciu lekceważącym idiotą? To wydawało się niewystarczające. Wtedy przypomniał sobie o swoim synu, swoim chłopcu Dawidzie. David, który poszedł w ślady ojca, ale zaszedł znacznie wyżej. David, który był teraz pułkownikiem Davidem McTavishem, stacjonującym w Fort Hamilton, zaledwie godzinę drogi stamtąd. Nie byli szczególnie blisko, lata stoickiego milczenia Maca i wymagająca kariera Davida stworzyły pełen szacunku dystans, ale byli krwią. A David, Mac wiedział, rozumiał znaczenie tego medalu w sposób, w jaki niewielu innych potrafiło. Znalazł numer Davida. Syn odebrał po drugim dzwonku. Jego głos był rzeczowy i profesjonalny. Pułkownik McTavish. David, powiedział Mac. Jego własny głos wciąż drżał. To tata. Nastąpiła ułamkowa pauza, potem ton Davida złagodniał. Tato, wszystko w porządku, dziwnie brzmisz. Mac z głosem ściśniętym emocjami opowiedział o incydencie. Sklepie z butami, aroganckim sprzedawcy, kpinach, a potem o fizycznym akcie zerwania medalu z jego marynarki. Nie upiększał, nie dramatyzował, nie musiał. Fakty były wystarczająco obciążające. Nazwał to czymś, David. Zerwał mi to, jakby to był śmieć. Cisza po drugiej stronie. Ciężka, naładowana cisza. Potem, tato, który Foot Locker, która galeria, nadal tam jesteś? Northwood Mall, powiedział Mac. Foot Locker Emporium. Jestem na ławce tuż przy głównym wejściu. Stało się to może 5-6 minut temu. Zostań tam, tato, powiedział pułkownik McTavish. Jego głos teraz pozbawiony wszelkiej ciepłoty, zastąpiony zimnym, ostrym jak brzytwa tonem. Nie ruszaj się, z nikim nie rozmawiaj. Jestem w drodze. I nie przyjadę sam. Linia zamilkła. Mac oparł się, fala wyczerpania go ogarnęła. Nie wiedział, co David miał na myśli, mówiąc nie przyjadę sam, ale znał swojego syna. Kiedy David McTavish mówił, że przyjedzie, przyjeżdżał. A kiedy jego głos przybierał ten szczególny ton, zwykle oznaczało to, że ktoś będzie miał bardzo, bardzo zły dzień. Niecałe 15 minut później świadectwo pilności i być może prędkości pojazdu wojskowego, który nie przejmował się zbytnio cywilnymi przepisami ruchu drogowego, główne wejście do Foot Locker Emporium zostało nagle i bardzo imponująco wypełnione. Nie przez jednego wściekłego syna, ale przez pułkownika Davida McTavisha w jego pełnym, nienagannym mundurze galowym armii, mundur wyjściowy typu A, lśniący mosiądz, rzędy wstążek świadczące o jego własnej znakomitej karierze, jego pułkownikowskie orły widoczne na ramionach. A u jego boku, stojąc sztywno na baczność, było dwóch równie imponujących sierżantów sztabowych, również w pełnych mundurach galowych, Ich miny jak z granitu. Trio nie szło krokiem spacerowym. Wmaszerowali do sklepu. Ich wypolerowane buty odbijały się echem od kafelkowej podłogi, ich połączona obecność promieniowała aurą absolutnej, niepodlegającej negocjacjom władzy, która uciszyła muzykę pop i zatrzymała kupujących w miejscu. Chad, sprzedawca, wrócił do swojej kasy, żartując z innym pracownikiem. Jego wcześniejszy triumf wciąż był widoczny. Podniósł wzrok, zirytowany nagłą ciszą, i zobaczył trzech umundurowanych żołnierzy zmierzających prosto do niego. Szczęka mu opadła. Jego twarz w nanosekundę zmieniła wyraz z zadowolonej na przerażoną. Pułkownik McTavish zatrzymał się tuż przed kasą Chada. Nie odezwał się od razu, po prostu wpatrywał się. Jego oczy były zimne i twarde, ciche, potężne potępienie. Dwaj sierżanci sztabowi stali nieco za nim, ich spojrzenia równie nieugięte, skutecznie zamykając Chada w potrzasku. To pan, powiedział w końcu pułkownik McTavish, jego głos niski, opanowany, ale niosący niepowtarzalny ciężar dowodzenia, jest pracownikiem, który zaczepił starszego pana i siłą zdjął z niego amerykańskie odznaczenie wojskowe, purpurowe serce, około 20 minut temu. To nie było pytanie, to było stwierdzenie faktu. Chad mógł tylko skinąć głową, oniemiały, widocznie drżąc. Mój ojciec, kontynuował pułkownik, jego głos obniżył się jeszcze bardziej, stając się jeszcze bardziej groźny. Starszy sierżant sztabowy John McTavish, Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, w stanie spoczynku. Człowiek, który krwawił za ten kraj, gdy pan prawdopodobnie jeszcze nosił pieluchy. Kierownik sklepu, nerwowy mężczyzna o nazwisku Henderson, który został zaalarmowany przez innych pracowników o nagłym przybyciu generała armii i jego ochroniarzy. Podbiegł, załamując ręce. Pułkowniku, tak mi przykro, musiało dojść do jakiegoś strasznego nieporozumienia, nie miałem pojęcia. Pułkownik McTavish uciął mu spojrzeniem, które mogłoby zamrozić ogień. Nie ma żadnego nieporozumienia, panie Henderson. Jest tylko akt głębokiego braku szacunku i, szczerze mówiąc, napaści popełnionej przez pańskiego pracownika w pańskim sklepie na odznaczonym weteranie bojowym. I moim ojcu przeniósł wzrok z powrotem na Chada, który wyglądał, jakby chciał uciec. To coś, co zerwałeś mu z piersi, oznacza, że przelał krew w służbie tego narodu. To nie jest sztuczna biżuteria, to nie jest tandetna przypinka, to święty symbol poświęcenia. I zbezcześciłeś go, i zbezcześciłeś jego.
Pułkownik zamilkł, pozwalając swoim słowom zawisnąć ciężko w powietrzu. Cały sklep był teraz cichy, wszystkie oczy skierowane na konfrontację przy kasie. Przeprosi pan mojego ojca, stwierdził pułkownik McTavish, jego głos jak potrzaskany lód. A potem, panie Henderson, wyjaśni mi pan bardzo dokładnie, jakie działania dyscyplinarne podejmie pan wobec tego pracownika i jakie szkolenie naprawcze przejdzie cały pański personel, aby zapewnić, że żaden weteran, żaden obywatel nigdy więcej nie zostanie potraktowany z taką pogardą w pańskim zakładzie. Właśnie wtedy Mac, który został dyskretnie przywołany przez jednego z sierżantów sztabowych, wszedł powoli z powrotem do sklepu, jego purpurowe serce teraz starannie przypięte do podartej klapy. Stanął obok syna. Chad, pod połączonym, nieustępliwym spojrzeniem pułkownika, dwóch sierżantów sztabowych, a teraz swojej ofiary, w końcu odzyskał głos, żałosny pisk. Ja. Przepraszam pana, nie wiedziałem, zrobiłem źle. Pułkownik McTavish po prostu wpatrywał się w niego, dopóki Chad nie spojrzał prosto na Maca i nie powtórzył przeprosin, tym razem z pozorem szczerości zrodzonej z czystego przerażenia. Dobrze, powiedział pułkownik krótko. Następnie zwrócił się do kierownika. Panie Henderson, mój ojciec przyszedł tu kupić parę butów. Ufam, że teraz będą one darmowe, wraz z dożywotnią zniżką we wszystkich lokalizacjach Foot Locker Emporium dla niego, jako mały dowód głębokiego żalu pańskiego sklepu. Henderson energicznie skinął głową. Oczywiście, pułkowniku, oczywiście, wszystko. Pułkownik położył rękę na ramieniu ojca. Tato, chodźmy po te buty, a potem zabiorę cię na najlepszy stek w mieście. Gdy szli w kierunku alejek z butami, zostawiając za sobą zdruzgotanego sprzedawcę i gorączkowo uspokajającego kierownika, dwaj sierżanci sztabowi pozostali przy ladzie. Ich miny zapewniały, że nie dojdzie do dalszych nieporozumień. Następstwa były szybkie. Chad został rzeczywiście zwolniony na miejscu na mocy dyrektywy korporacyjnej, która nadeszła po bardzo krótkiej, bardzo intensywnej rozmowie telefonicznej Hendersona z jego kierownikiem regionalnym, prawdopodobnie spowodowanej niedopowiedzianą, ale wyraźnie sugerowaną groźbą koszmaru PR związanego z brakiem szacunku dla weteranów przez ogólnokrajową sieć, z pułkownikiem jako świadkiem. Biuro korporacyjne Foot Locker Emporium wydało publiczne przeprosiny i ogłosiło ogólnofirmową inicjatywę szkoleniową Szacunek i uznanie dla weteranów. Mac dostał swoje nowe buty za darmo, a także kilka innych par, na które nalegał jego syn. Kolacja ze stekiem była doskonała. Co ważniejsze, po raz pierwszy od dłuższego czasu Mac poczuł się zauważony, naprawdę zauważony i obroniony.
Jego syn, pułkownik, nie tylko stanął w jego obronie, zmobilizował siły. Użył cichej, niezachwianej władzy munduru przeciwko drobnemu aktowi złośliwości. Gdy opuszczali galerię handlową, Dawid odprowadził ojca do samochodu. Tato, powiedział, nigdy nie powinieneś był tego znosić. Nikt nie powinien. Ten medal, dotknął swoich rzędów wstążek, coś znaczy. Znaczy wszystko dla tych, którzy rozumieją. Mac skinął głową, jego oczy były zamglone. Dziękuję, synu. Nie musiałeś? Tak, tato. Przerwał David łagodnie. Musiałem. Są pewne granice, których nikomu nie pozwala się przekraczać, szczególnie jeśli chodzi o rodzinę, a zwłaszcza jeśli chodzi o honor zdobyty wysiłkiem. Historia sprzedawcy, który zerwał medal z piersi weterana, tylko po to, by syn weterana, pułkownik i jego świta zamknęli jego małe królestwo braku szacunku. 5 minut później stała się cichą legendą, przekazywaną w lokalnych placówkach VFW i internetowych społecznościach weteranów. Służyła jako mocne przypomnienie. Nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia, ani kogo znają. Niektóre symbole, jak niektóre więzi, są święte, bronione z cichą furią, która może wstrząsnąć fundamentami nawet najbardziej aroganckich założeń. Bo kiedy lekceważysz jednego żołnierza, możesz odkryć, że zlekceważyłeś całą armię, gotową stanąć w obronie swoich. Subskrybuj ten kanał, jeśli wierzysz w obronę honoru i w to, że rodzina jest silna.